Dzień dobry. Dzisiaj jest na termometrze powyżej 30 stopni, a więc dla ochłody temat śnieg. I tutaj nagranie moje z zimy. Słowo śnieg, der Schnee, w języku Mittelhochdeutsch, czyli średnio wysoko niemieckim, to było takie sny z taką tyldą jakby na górze, z taką falą. Jest to język indogermański tak naprawdę, ponieważ w innych językach słowo śnieg brzmi podobnie. A więc w językach takich słowiańskich to jest takie jak u nas śnieg albo śnieg. W języku łacińskim był nix. To nix to właśnie takie właśnie nix, Schnee, czyli śnieg. Snow po angielsku to takie snow to jest po szwedzku, tylko zamiast kropeczek powinny być kreseczki. A więc to jest język indogermański, czyli taka ta rodzina wspólna dla naszych języków. Jaka jest definicja śniegu? To jest opad atmosferyczny w formie płatków. Also der Niederschlag in Form von Schneeflocken. Die Flocke, e na końcu, czyli die Flocke, to jest płatek, Schneeflocke to będzie płatek śniegu. Definicja jest taka, że eine Schneeflocke to jest ein Gebilde aus mehreren Eiskristallen, z wielu kryształów. W ogrodach zoologicznych często niedźwiadki polarne są nazywane Schneeflocke. Albo jeżeli jakieś zwierzę jest białe, ma białe futerko, to może być Schneeflocke. Ciekawostka jest taka, że w XVIII wieku zamiast słowa Flocke to używano słowa dzwoneczek, a więc były Schneeglöckchen, dzwoneczki śniegowe. Jak jest słowo świeży śnieg? A więc świeżo, taki, który świeżo spadł, frisch gefallener Schnee. Przypominam, że skoro jest der, to tutaj będziemy mieć tą końcówkę er, prawda? Frisch gefallener Schnee. Gdyby to było teoretycznie das Schnee, to byśmy mieli frisch gefallenes Schnee, prawda? Gdyby było die Schnee, mielibyśmy frisch gefallene Schnee, ale mamy oczywiście der Schnee. Inaczej można to nazwać też junger Schnee, czyli taki młody, świeży śnieg. Kraina wiecznych lodów, jak jest po niemiecku wieczny śnieg, że na wieki będzie trwał. Przypominam, że to nie jest wiatr wietrzny, tylko wieki wieczny, to jak pióro wieczne, a więc to jest der ewige Schnee. Ciągły, stały to jest ewig, na wieki. Dla narciarzy szybki śnieg albo taki tępy śnieg, że się nie da jeździć, no to będzie tak samo. To będzie schneller albo stumpfer Schnee. Schneller Schnee, czyli szybki śnieg, a taki stumpfer Schnee, czyli taki, że wyhamowuje.
Co to będzie znaczyło der Pulver Schnee? Pulver to jest proszek, taki właśnie puchaty śnieg. W formie takiego proszku, czyli puszek taki. Jak powiedzieć po niemiecku, że pada śnieg? To w kolendach jest, albo w takich piosenkach, nie pada śnieg. To będzie es schneit, tak samo jak jest es regnet, prawda? Es friert. Tutaj mamy ten zaimek es w formie takiej nieosobowej. To jest rola podmiotu. Co pada? Śnieg. Gdzie ten śnieg jest w zdaniu w postaci tego zaimka es, a więc es schneit. Może być też es fällt Schnee, czyli pada śnieg. I stąd właśnie jest też słowo der Schneefall, czyli opad śnieżny. To w prognozie pogody często typu morgen Schneefall, tak? Czyli że jutro będzie padał śnieg. Jak powiedzieć, że śnieg skrzypi albo się klei? To tak jak deska trzeszczy, skrzypi, albo na przykład ktoś zgrzyta zębami. To będzie der Schnee knirscht albo der Schnee klebt. Knirschen to jest zgrzytać, trzaskać, no tak jak mówiłam jeszcze, aha, drzwi mogą tak jakby zgrzytać. I tutaj mamy też kleben, to znaczy kleić się, stąd jest słowo klej. Usuwać śnieg, czyli jesteśmy w zimie i musimy mieć usunięty śnieg, a więc tutaj mamy w tym momencie Schnee bez rodzajnika, dlatego że śnieg tutaj jest niepoliczalny, tak jak pieniądze, prawda? Ktoś mieć pieniądze, wydawać pieniądze, tego śniegu jest tam dużo. Schnee fegen, räumen, schippen. Fegen to znaczy mogę też zamiatać, na przykład die Straße fegen, ja der Straßenfeger to będzie zamiatacz. Räumen usuwać, na przykład pokój hotelowy räumen. Nie? I teraz jest taka ciekawostka. Jest słowo śnieżny po polsku, śniegowy. Popatrzmy analogicznie. Jest drewno drewniany, to znaczy drewniany z drewna. Jest słówko schneeig, ale on nie znaczy ze śniegu. Słówko schneeig oznacza albo pokryty śniegiem, na przykład ein schneeiger Gipfel, szczyt jakiejś góry pokryty śniegiem, albo to znaczy coś w rodzaju śniegu. Na przykład jest taka piana i ta piana jest taka bieluśka jak śnieg i taka puchatkowa, a więc w tym momencie to będzie ein schneeiger Schaum na przykład. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć, że jest kula śnieżna czy kula śniegowa, to nie mogę powiedzieć, że to jest kula ze śniegu. Mogę powiedzieć kula z drewna, kula z porcelany, kula z kości słoniowej, prawda? Kula z żelaza. Natomiast w tym momencie nie powiem tego, że to jest śniegowa, tylko muszę stworzyć jeden wyraz. A więc wszystko, co jest związane ze śniegiem, tworzy się przez złożenia dwóch wyrazów. Słowo śnieg i potem ten drugi wyraz. A więc kula śniegowa to jest der Schneeball.
Gogle, okulary, tylko to nie są Google, tylko okulary. To będzie die Schneebrille. Teraz jak jest Śnieżka? Po pierwsze góra, czyli nasz szczyt. Po drugie postać z bajki, braci Grimm zresztą. A więc uwaga, słowo die Schneekoppe. Schneekoppe. Dla Niemców słowo Schneekoppe, a konkretnie takie specjalne zawołanie Schneekoppe, to jest z reklamy takiej firmy, która produkuje takie różne Bionahrung. Bajka Schneewittchen to jest właśnie das, bo jest końcówka chen, tak to widzimy. W ogóle skąd się wzięło słowo Schneewittchen, to jest ciekawe, bo to była królewna, która miała oblicze, czyli skórę twarzy taką jak śnieg, taka była bielutka. I właśnie to Wittchen to jest od Weißchen, czyli Schneeweiß, biała jak śnieg. I z tego właśnie jest to Schneeweißchen, tylko to się trochę niewyraźnie, niewygodnie wymawiało, więc powstało z tego Schneewittchen, czyli królewna Śnieżka. Teraz mamy trochę takich przyrodniczych rzeczy. Jak jest sowa śnieżna, śnieżna gęś i śnieżny zając, no to tak samo die Schneeeule, die Eule, die Schneegans und der Schneehase. Natomiast co to będzie kot śnieżny? Otóż kot śnieżny to jest takie specjalne urządzenie do wytyczania takiej trasy do biegania na nartach. Jak mamy narciarstwo biegowe, to w tym momencie trzeba zrobić taką die Loipe tak zwaną, czyli takie dwie równoległe rynny i właśnie to die Schneekatze tworzy nam te właśnie rynny, czyli to die Loipe tworzy. Raupe to jest gąsienica i die Schneeraupe to jest tak zwany ratrak. Teraz takie pytanie, jak będzie łopata albo szufla do śniegu? Chwilę wcześniej mówiłam, że mówimy, że jest Schnee schippen, Schnee räumen, Schnee fegen. I teraz jak jest ta łopata? Przede wszystkim jest słowo die Schippe. Jakbyście wrzucili do Google'a słowo Schippe do grafiki, to od razu się pojawią takie łopaty do śniegu. Albo die Schneeschaufel. I zobaczcie, że słowo po polsku szufelka, szufla, to jest germanizm. Od słowa die Schaufel pochodzi słowo szufelka. Pług śnieżny też jest germanizmem, pług jest germanizmem. To jest der Schneepflug, der Pflug. Śnieg taje, śnieg topnieje.
Der Schnee taut, der Schnee schmilzt. Tauen to właśnie taje, tak ładnie brzmi, tauen, taje. Od schmelzen jest schmilzt, schmelzen topnieć albo topić coś. I teraz tak, on był śniegiem, a potem stopniał i stał się wodą, a więc w czasie przeszłym będzie się łączyło z haben czy sein? Sein się będzie łączyło, dobrze. Ist getaut, ist geschmolzen. Przychodzimy do kogoś i mówimy, muszę otrzepać płaszcz ze śniegu. To będzie den Schnee vom Mantel schütteln. Also ich muss also noch den Schnee vom Mantel schütteln. Hast du den Schnee vom Mantel geschüttelt von der Jacke? Schütteln to znaczy w ogóle też tak wstrząsać. Tak? W Jamesie Bondzie to się używa. Otrzepać buty ze śniegu. To będzie den Schnee von den Schuhen abklopfen. Klopfen, tak, pukać, abklopfen, odpukać, tak, bo w buty bardziej pykamy tak, jakby mocniej, a płaszcz tak po prostu ręką strzepujemy. A teraz kilka wyrażeń związanych ze śniegiem. Bardzo często używane. Coś nikogo nie interesuje. Wyobraźmy sobie, że jedziemy dokądś i tam jest jeszcze śnieg, który jest bardzo ciemny, brudny, śnieg z ubiegłego roku. To właśnie tak brzmi to wyrażenie. Mówi się, że to jest der Schnee von gestern albo von vorgestern, albo Schnee vom letzten Jahr, vom vergangenen Jahr. To jest śnieg z wczoraj, to już mnie nie obchodzi. Tak? Das ist der Schnee von gestern albo das ist der Schnee vom letzten Jahr. Kolejne wyrażenie, ktoś się strasznie cieszy. Tak mu się Micha cieszy. To wyrażenie brzmi sich freuen wie ein Schneekönig. Ale tutaj jest, uwaga, pułapka. Król śnieżny to nie znaczy bałwan, bo można pomyśleć tak, że ktoś się cieszy jak bałwan ze śniegu. Nie, nie, nie. Der Schneekönig to jest ptak, to jest gatunek ptaka. Po polsku nazywa się ten ptaszek strzyżyk. S T R Z Y Z z kropką Y K. Strzyżyk. I po prostu to jest taki ptaszek, który strasznie hałasuje, jak się cieszy, jak jest zadowolony. I dlatego właśnie tak się mówi, sich freuen wie ein Schneekönig. I naprawdę to się często używa. I ostatnie wyrażenie, nie dać się zniechęcić wbrew wszystkiemu, że uda nam się. Słuchajcie, choćby wszyscy mówili, że się nie uda, to my się nie dajemy zniechęcić. To po niemiecku się mówi, że und wenn der ganze Schnee verbrennt, że nawet jak cały śnieg stopnieje, spali się, to wyrażenie ono polega na tym, że jak coś się spali, to nam zostanie jeszcze popiół, czyli Coś będzie, coś będzie, coś nam zostanie. I to właśnie znaczy, że i nawet choćby się paliło i waliło, jakby nam wszyscy chcieli zniechęcić nas, to my się nie damy. Czyli nawet jak cały śnieg spłonie. I uwaga, zadanie domowe. Skoro jesteście już na YouTubie, to tutaj proszę do okienka wpisać słowa następujące: Benjamin Blümchen und die Eisprinzessin. Benjamin Blümchen und die Eisprinzessin to jest bajka na dobranoc o słoniu Benjaminie i takiej dziewczynce, która jeździła na łyżwach. Bajka zimowa, a więc w sam raz dla ochłody na ten gorąc. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejną lekcję za tydzień.